Witam z powrotem w Backrooms Morph. Jest to miejsce, w którym naprawdę bardzo długo mnie nie było, ale wreszcie możemy do niego wrócić i poszukamy dzisiaj bardzo dużo nowych morfów, a dokładnie wszystkie trzy ostatnie update'y 204, 205 i 206, więc jeśli jesteście ciekawi, jak zdobyć jakiegokolwiek z tych wszystkich morfów, to wszystko wam dzisiaj pokażę, bo znam dosłownie wszystkie miejsca i od razu będziemy sobie szli do pierwszego, dlatego koniecznie w tym momencie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i wszystko sobie dzisiaj znajdziemy. Mega fajnie w ogóle, że udało nam się wrócić do gierki, bo bardzo długo już nie nagrywaliśmy morfów. I pierwsze miejsce, do którego pójdziemy, to będzie Shrek, to jest gdzieś tutaj obok po lewej stronie. Wszystkie miejsca raczej na pewno pamiętam jeszcze, więc szybko otwieramy sobie te ogromne drzwi i gdzie jest nasz pierwszy morfik? On się chyba kryje tutaj w wodzie, jak się nie mylę. Możemy go sobie, o, tutaj podnieść i tak. I to jest w ogóle jakiś motylek. Nie mam pojęcia, skąd to jest, ale jest to chyba jakiś mutant. Nareszcie sobie tutaj z górki coś. Co to teraz jest? Ej, to wygląda jak taki niebieski ząbek z zębami. No ale dobra, mniejsza o to. Jak zejdziemy sobie od razu tutaj na dół, cyk, to zaraz znajdziemy sobie kolejnego morfa z naszej listy, bo tak jak mówiłem, musimy znaleźć wszystkie 204, 205 i 206. Jak na razie mamy tylko jednego, a tutaj po drodze mamy dwa kolejne, znaczy to nie jest ten, ale tego właśnie chciałem bardzo zdobyć, bo ten morf jest chyba najdziwniejszy w ogóle z tych wszystkich, jakie w ogóle znajdziemy w tym odcinku. Zaraz go zmienię, go pokażę. Wow, zobaczcie, co to w ogóle jest. On stoi na dwóch nogach, ale jak chodzi, to wygląda to troszeczkę inaczej. Ma taki strasznie duży język. I w tym momencie od razu przejdziemy sobie do kolejnego miejsca, które było tak w sumie na samym początku. Weźcie w tym momencie baterię. Bateria jest nam bardzo potrzebna, znaczy będzie potrzebna troszkę później, a póki co to wejdźmy sobie do środka. Już widzę pełno nowych morfów. Co to teraz jest? To wygląda jak jakiś dinozaur czerwony i to jest też w ogóle jakiś czerwony dinozaurek, ale dobra, ja bym chciał sobie pójść do miejsca, w którym jest różowa zjeżdżalnia. To sobie rozwalamy, przechodzimy sobie przez ściankę i tu wszędzie po drodze są morfy. Ej, to jest taki green z klocków Lego. Ej, no to jest wszędzie dosłownie. Dobra, widzowie, standardowo weźcie, policzcie w komentarzach, ile udało mi się dzisiaj zdobyć morfów. Jak ktoś to policzy, to naprawdę super. Co to teraz jest za rysuneczek? No ale dobra, przechodzimy dalej i to jest za żółtymi drzwiami, tak? Okej, jeszcze tutaj mamy dwa kolejne morfiki. Oj, ten jest straszny, bardzo straszny był ten green. I jak zjedziemy sobie teraz po tej zjeżdżalni, wow, jesteśmy na miejscu, to mamy dwa morfy, trzy morfy nawet. Który teraz był? Tak, to był ten, to właśnie był ten yellow ślimak, coś tam. <laughs> Co to teraz jest? Ej, to wygląda jak taki Gumball zdeformowany. Ej, dobra, te postacie są naprawdę świetne. I serio mega żałuję, że przez tak długi czas w ogóle ich nie zdobywałem, bo naprawdę mi tego brakowało. I teraz tak, przejdźmy sobie tutaj, mamy naszą bateryjkę, otwieramy sobie nasze bardzo tajne przejście. Widzę jeszcze morfa do zdobycia, mogę to otworzyć. Oczy... Ej, halo, co się teraz dzieje? Dobra, otworzyłem to, jakieś małe problemy były. Mamy zdobytego jeszcze jakiegoś jokerka tutaj, nie wiem w sumie co to był, jakiś diabełek może. Niebieski kurczaczek też nam się na pewno bardzo przyda. Tam jest jeszcze morfik, a tam chyba nic nie widzę. Dobra, to przejdźmy sobie tu naokoło, bo jak już zbieramy morfy, to wszystkie. Tutaj nigdzie nie spadamy. Co to teraz jest? Połączenie jakiś purple z czymś białym. No ale dobra, przeskoczmy sobie tutaj i musimy wejść sobie do czerwonej tutaj zjeżdżalni. Żadnego innego morfa naokoło nie widzę, więc wejdźmy sobie do środka. I dalej mamy do zdobycia teraz, nie wiem, czy to był ten morf, ten morf, czy może ten morfik, bo są tutaj aż trzy. Zaraz sobie to wszystko sprawdzimy.
To niestety chyba nie jest ten, czy to będzie ten? Tak, to jest właśnie ten ślimak. Go chciałem zdobyć, bo tak jak mówiłem, musimy zdobyć wszystkie 15 morfów z trzech ostatnich update'ów, bo one są najnowsze i najtrudniejsze do zdobycia, bo jeszcze mało kto o nich wie. Tam niestety nie wyjdę, jest zamknięte, no ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze kawałeczek dalej. Jak ja mam to zdobyć tak, żeby przypadkiem nie zginąć? Tu jest ten obrazek, tutaj byliśmy. Dobra, mogę to zdobyć, tak po prostu. Wow, ej, tu jest ten ślimaczek, który zdobyliśmy przed chwilą, tylko że taki zwykły, nie jest po prostu zniszczony. Ale skupmy się na tym, co najważniejsze. Dobra, jesteśmy teraz w tej Ikei, znaczy Ikea jest dokładnie tutaj, a my jeszcze zdobędziemy sobie wszystkie poboczne morfy, na przykład takiego czerwonego stworka, takiego zielonego stworka i bardzo dużo innych stworków, bo zobaczcie, ile tego tutaj jest. O, a co to teraz jest? Robocik? Tam było jeszcze chyba dziecko Blue. To chciałem zdobyć chyba, tak, to właśnie było to żółte coś. Ale dobra, przydałoby się coś czegoś wydostać. Ty chcesz się bić? Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, bo ja zaraz jeszcze przypadkiem zginę, a nie chciałbym tu zginąć, bo mam jeszcze jednego morfika tutaj do zdobycia. To jest robot Blue i jeszcze musimy wejść tutaj do środka, bo jest tu jeden bardzo ważny i moim zdaniem bardzo ciekawy morf. Czy to był on? Nie, to jest w ogóle jakiś bardzo groźny ślimak i raczej nie chciałem go spotkać. To jest właśnie to, szef półmutant. Okej, nie wiem w sumie skąd są te postacie, ale one są chyba z Garten of Banban. Nie wiem, czy kiedykolwiek to graliście. Ja niestety nie, więc aż tak bardzo tego nie ogarniam, ale wejdźmy sobie jeszcze do góry, bo jestem bardzo ciekawy, ile innych morfów. Co tu jest pode mną coś? Dobra, zdobędziemy to. Wow, jakiś krabik taki fajny do zdobycia. Wejdźmy jeszcze na półeczkę, bo te morfy są dosłownie wszędzie. Co to? Pomarańczowy mężczyzna Exe? Jak to był mężczyzna, to ja nie wiem, kim ja jestem w takim razie. Ale dobra, weźmy sobie Amokaska jeszcze zielonego. Dalej mamy... Ej, co? To jest taki malutki, słodziutki Ben Ben Córka 2. Dobra, naprawdę. Te postacie z Banbana, Benbena, czy w ogóle cokolwiek to jest, są mega dziwne. Tam był jakiś ząbek. Złota postać! Zostaw mnie! Idź stąd. Ej, tam jeszcze na półeczce jest jedna. Tu jeszcze jest kolejna. Ej, to jest dosłownie wszędzie, na każdej ścianie. Naprawdę nie wiem, od czego w ogóle mam zacząć. Co to teraz było? On wygląda, jakby zębów troszkę nie miał. Mogę to zdobyć jakoś. Dobra, powolutku. No niestety. Spróbujmy sobie może jakoś w taki sposób. Ej, halo? Czy to jest zbagowane? Nie, dobra, dało się to zdobyć. Tu mamy jeszcze jakiegoś białego diabełka. On, znaczy, to tak wygląda jakiś diabełek. Straszna dziewczyna Ben Ben. No dobra, naprawdę, ja nie ogarniam tych postaci, ale wszystko sobie tu zbieramy. Zobaczcie, jak tego jest dużo. Jak ja mam wejść tam do góry? Dobra, zaraz sobie to jakoś ogarniemy. Ej, tu jest potrzebne coś, żeby tam wejść. Nie wiem, skąd mam wziąć drabinę, ale wejdźmy jeszcze tutaj. Tu jest dziadek Green, bardzo fajnie. I tu jest tak, nasz bardzo straszny Siren Head. Weźmy sobie, przejdźmy po prostu obok niego. Czy to jest jakieś wejście do góry? Nie, to po prostu sobie lata w powietrzu. Dobra, trzygłowy ślimaczek. Dalej mamy jeszcze tutaj Greena w paczce. Nie! Chciałem jeszcze zdobyć tego na ścianie. No i oczywiście to zrobimy, dlatego skaczemy i cyk, mam to, mam to, mam to zdobyte. Kurczaczek jakiś taki biały. No dobra, bardzo fajnie. Tam do góry chyba niestety nie wejdę, bo nie wiem, gdzie zdobyć drabinę, chyba że potem sobie to ogarnę, ale muszę teraz pójść do jednego dla mnie najważniejszego miejsca, bo nigdy jeszcze tam nie byłem. I wy już pewnie doskonale o tym wiecie. A tu jest jeszcze jakiś morfik, to sobie go bardzo szybko weźmiemy, ale usunęli nam windę. Dobra, znikaj, kurczaczku, z ekranu. Tutaj kiedyś była winda, tej windy już nie ma i zamiast tej windy jest coś naprawdę niesamowitego, dlatego w tym momencie koniecznie stawcie łapkę w górę i my musimy sprawdzić cały ten teren. No tak, tam morf jeszcze był. No to patrzcie teraz to. 3, 2, 1. Wow, już go na szczęście mamy. Jakiś to był taki troszkę Mniejszy, ale większy blue. Dobra, wiecie, o co chodzi. Obok windy kolejne, wow, tutaj jest Choo Choo Charles, dalej mamy jeszcze tutaj, co to jest za tą ścianką tutaj? Aha, dobra, myślałem, że to jest jakiś stworek, a tam po prostu są rysunki namalowane i sami zobaczcie, co się teraz tutaj dzieje. Te drzwi możemy sobie normalnie otwierać, ale tu morfy są dosłownie wszędzie. Ja sobie wejdę do środka. Wiem, że powinniśmy zrobić tutaj aż 3 morfy z tej kolekcji, którą wam wcześniej pokazywałem. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, tu jest jeszcze gdzieś ósmy, nie wiem, na drzewie jest jeszcze dziewiąty. Uj, tam jest tajne... Ej, czekajcie, bo tam jest tajne... Mogę tam wejść? Mogę wejść, dobra, troszkę mi się jeszcze buguje mapka, ale wejdźmy tu do środka. I co my tu mamy? Jakieś tajne przejście? Cześć, ślimaczku, fajnie, że mogę sobie ciebie zdobyć. Tu jest jeszcze coś, jeszcze coś. Co to są w ogóle za postacie? Czy tu będzie jakiś pająk straszny? Dobra, na szczęście nic nie widzę. A to jest przejście po prostu do pokoju obok. Mamy jakiegoś ludzika, takiego ciemnego, takiego strasznego. To jest pajęczyna, to musimy odkleić. Ja w ogóle coś czuję, że dzisiejszy odcinków to będzie jeden chyba z rekordowych odcinków, w których znajdziemy jak najwięcej morfów. Chociaż nie no, ten co nagrywałem kiedyś z Simonem, gdzie znaleźliśmy chyba po 100 różnych. No, jak ktoś ogląda, to wiecie, o co chodzi. Otwórzmy sobie jeszcze te drzwi, tu jest jeszcze kolejny morf, tu są jeszcze drzwi, których mnie nawet nie było i zaraz musimy sprawdzić, poczekajcie, jeden, drugi, trzeci, czwarty, co to jest to zielone? Dobra, to było dosyć straszne. Kurczaczek wygląda w porządku, to mogę sobie teraz jeszcze otworzyć i wrócić. I z tego co widzę, to mamy zdobyte już naprawdę całkiem dużo postaci. Brakuje nam jeszcze może jakieś 8, tak z tego co mniej więcej widzę, więc jest naprawdę całkiem nieźle. Otwórzmy sobie może teraz te... No kurde, jak ja tutaj spadnę na dół, to raczej nie wrócimy, więc pójdźmy sobie może jeszcze żółtymi póki co. I mamy tutaj przejście... Co to teraz jest? Mogę cię jakoś zniszczyć? Dobra, weźmy go sobie rozwalmy. Czy ty jesteś niezniszczalny? Będzie mnie atakować w ogóle? Nie, on nie atakuje jednak, dobra, wynocha, wynocha, proszę cię, proszę, no zniszcz go, czemu go zniszczyć? Jest, dobra, udało nam się go zniszczyć i zbieramy kolejne, co to teraz jest? Morfiki następne, ten nawet oczu nie ma. Tu jest w ogóle kolejna z literek, ale literek już naprawdę dawno nie zbierałem. Z armatki sobie weźmiemy jeszcze jakiegoś policjanta, nie wiem, ja już tak naprawdę strzelam kompletnie, co to jest, bo nie mam żadnego pojęcia. I jakiegoś mutanta niebieskiego też bardzo fajnie wyglądał. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze kawałeczek dalej, bo tak jak widzicie, to jest po prostu ogromne. To jest chyba literka O, tylko że jako blue i też taka straszna. Dalej mamy klocki Lego blue. Jeszcze kolejne dwie postacie, to nawet nie wiem, co to jest, ale bardzo chętnie bym się w to zmienił. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, to jest naprawdę ogromne i nie mam bladego pojęcia, co to jest. Jeśli wiecie, to napiszcie mi koniecznie w komentarzach. No, żeby się odmienić, to musiałem znowu przejść całą mapę naokoło, ale dobra, zbierzmy sobie jeszcze, co to jest. Among Us ślimaczek, jakiś kolorowy potworek, tutaj coś jeszcze mamy i przejdźmy sobie jeszcze do tych zielonych drzwi. To jest w ogóle koniec tej całej podziemnej mapy. Dalej sobie, to jest sklep w ogóle jakiś, co to teraz jest? Nie wiem, dobra, ale zbieram naprawdę wszystko, nie mam łomu. No dobra, pomóż mi się naprawdę nie chce wracać, bo jest za dużo biegania z tym wszystkim. Jedna jest jeszcze pod nami, dobra, udało mi się to zdobyć, też wygląda dosyć strasznie. I przejdźmy sobie jeszcze na boczek, wszystko zdobędę, co widzę, dosłownie wszystko. To nie wiem, też jakaś mega dziwna postać. Cyk, tu mi się, no, uda mi się na to skoczyć, proszę, dobra, trzy głowy blue i mamy jeszcze chyba wejście w ogóle do tego trzygłowego blue. Wow, ale się też czerwono teraz zrobiło, tak czerwono jak normalnie moja postać. Wiecie co, może już ja nie będę komentować tych wszystkich postaci, po prostu sobie pozbieram, chociaż też chciałbym wiedzieć w ogóle, Żeby, znaczy, chciałbym wiedzieć, chciałbym, żebyście wy wiedzieli, ile ja tego wszystkiego nazbierałem, no bo sami widzicie, że jest tego po prostu zbyt dużo. Niebieski klucz, skąd ja mam wziąć teraz niebieski klucz? Może gdzieś go ominąłem? Ej, może tam na dole był niebieski klucz, tam gdzie powinniśmy wcześniej spaść. Dobra, zaraz to sobie sprawdzę, bo tamto jeszcze nie było. Tak samo jak nie było mnie w tych drzwiach. Co? Ej, te postacie są mega straszne co niektóre, ja nawet nie chcę się tu zmieniać, bo one wyglądają serio mega creepy. No to akurat nie wyglądało creepy. Ten niebieski stworek niech już sobie tutaj zostanie. I czy coś się to jakoś tam otworzyć? Co się teraz stało? Aha, czyli jak ja walczę, to mi się wyłącza ten most cały. Dobra, włącz mi to. Znaczy, tak mi się wydaje, bo tam jest tak napisane, że nie można walczyć. Dobra, niech on sobie tam łazi, zostawmy go już w spokoju. I przejdźmy wreszcie do tego miejsca. Stąd chyba wyjścia nie ma. Dobra, udało mi się to zdobyć na szczęście. To był jakiś gumball i jakiś zielony stworek. Jesteśmy na basenie. Dobra, tutaj, no co to jest w ogóle? Zbyt straszne są te postacie, no to patrzeć nie mogę. Tu jest jakiś Baldi, tu jest jakiś czerwony diabełek kolejny. Nie, co to? Tu jest jednak jakiś stworek. Drrr, dobra, musimy się ciebie pozbyć, bo nie chcę z tobą... Mogę z nim walczyć? Pull game. Dobra, tam jest coś napisane. Zaraz sobie to sprawdzę, tylko najpierw go pokonamy. Udało mi się go pokonać. Weźmy sobie jeszcze tego jednego tutaj morfika. Musimy uważać, coś tam, coś tam, no nie wiem, bo zaatakował nas, zniszczyliśmy go, ale stąd niestety nie wyjdę, więc... Aha, tam jest jeden morf jeszcze. No ale dobra, idziemy do kolejnego miejsca. Zostało nam już do zdobycia tylko 6 postaci, więc idziemy sobie teraz od razu po kolei do czerwonych drzwi. I no, są chyba aż 3, albo nawet 4, albo jeszcze więcej, da się przejść za ten obraz, ale tak, jest nam potrzebna dokładnie ta, taka świnka. Nie wiem w sumie, kogo tam ona nam pokazuje, ale jest to jakaś świneczka, przy okazji sobie jeszcze zdobędziemy te wszystkie 4, które są naokoło. Czy to jest Ferb chyba, z Fineasza i Ferba? Ej, te drzwi wyglądają mega ciekawie. I skoro już właśnie mówimy o takich ciemnych drzwiach, to przejdźmy sobie do właśnie alfabetu, czyli do tego mega ciemnego miejsca, gdzie jest ta czarna literka F, taka bardzo straszna. To nie musimy teraz zdobywać, to bardzo chciałem zdobyć, bo to jest też właśnie z tego jednego z trzech ostatnich update'ów. No taki jest nasz cel właśnie, żeby sobie te trzy ostatnie update'y skończyć, bo to są najnowsze postacie i mega chciałem wam wszystkie pokazać. A tak jak widzicie, brakują nam już tylko 4 i spokojnie, wiem, gdzie są wszystkie, więc zaraz sobie do nich dojdziemy. Nie lubię za bardzo wskakiwać do tego miejsca, bo jest tam strasznie ogromny pająk, no ale dobra, musimy tutaj wejść. Jest właśnie on, dobra, szybko się pozbędziemy Dreama Spiderka. Jest, dobra, udało nam się i teraz tak, mamy gdzieś tutaj limonkowy kluczyk, to taki zielony i powinniśmy sobie otworzyć dokładnie te drzwi. Jeszcze przy okazji sobie zdobędziemy morfy, które są tam naokoło. Czy to jest to? Tak, to jest chyba właśnie to. Nie wiem, kto to jest. Pracownik Gabryś. Jak znacie pracownika Gabrysia, to napiszcie mi w komentarzu, czy go znacie, bo ja go niestety nie znam, ale może chciałem go poznać. Jeszcze przy okazji jakiegoś kurczaczka sobie zdobyliśmy, nic więcej tutaj nie widzę. Ostatnie trzy morfy, dobra, biegniemy, omijamy osiołka, dawaj teraz deskę, możemy jeszcze sobie morfika zdobyć. Co mu się stało w główkę? On miał chyba tam coś lekko wbite. Pistolet? A nie, to jest Game Pass. A ja mam chyba pistolet, mogę go podnieść? Nie mam pistoletu! No dobra, ale przecież mamy miniguna, to nie będę kupować jakiegoś pistoletu bez sensu. Tu jest jakiś ziomek, co ma trzy główki, tu jest jakaś ciemna kaczuszka. Dalej mamy nic, to jest w ogóle Tom.
A ja jestem Jerry, ale nie jako myszka, bo musimy sobie stąd uciekać. Postawmy sobie deseczkę. Mogę to postawić? Okej. Widzę jeszcze jednego morfika i nasz morfik, którego ogólnie chciałbym zdobyć, jest w tym miejscu. Tak, to, nie, czekajcie, czy to jest to? Ja już teraz nawet sam nie wiem. Czy to jest może to? Nie, to jest jakiś kurczak. Może to jesteś ty? Dobra, mogę to sprawdzić po prostu? Dobrze, to jednak była ta doniczka z tym czymś. To było to właśnie. I teraz mamy ostatnie dwa. Spokojnie, wiem, gdzie one są. Zaraz tam przyjdziemy i w ogóle jest jeszcze jedno miejsce, w którym nawet nie byłem. I po prostu kompletnie wypadło mi to z głowy, bo byliśmy nawet obok, przy tych drzwiach, a to jest dokładnie tutaj. Nie wiem, czemu ja o tym zapomniałem. Morf, którego powinniśmy zdobyć, znajduje się w tym miejscu. Jest to jakaś, nie wiem, żabka. Salamandra Jessie to jest. No dobra, to wszystko wiecie. Among Usik, dalej mamy jakiegoś ptaszka szkieleta i jeszcze tutaj są trzy kolejne morfy, więc ogólnie sobie wszystkie zdobędziemy. To on już nie wiem, co to jest. Nawet nie chcę wiedzieć, to w ogóle ma jakieś dwie głowy, green z dwoma głowami. Latający green jeszcze jest. No, wszystko wygląda naprawdę ciekawie. I teraz idziemy już do ostatniego miejsca, tylko może jeszcze przy okazji zdobędziemy sobie te dwa morfiki, <laughs> okej, bo było straszne, to też. A żeby zdobyć ostatniego morfa, jest nam potrzebny ten portal. My od razu wskakujemy do środka i musimy sobie teraz przejść do tego miejsca. Czego chcę zdobywać? Dobra, możemy go sobie wziąć, chyba jakoś dam radę, tak mi się wydaje. Okej, wow, co to jest, jakiś smok z trzema głowami, bynajmniej tak to wyglądało. Tu jeszcze coś mamy, ja to omijam dosłownie, nie wiem, nie, to już nie, to chyba Banban właśnie, tylko że jakiś taki z płomieniami i mamy zdobyte to coś. I ja, wiecie co, zmienię się w to zaraz, bo pokażę wam, to jest dosyć straszne, możemy to sobie sprawdzić. Tam jeszcze jest coś naklejone, to jest wszystko wszędzie ponaklejone. Wow, ej, wielki pociąg blue. Shreka jeszcze sobie Banbana i dalej mamy jeszcze tutaj jakieś coś takiego, tu jakaś złota postać, to jest też w ogóle mega straszne. Ja już nawet nie wiem, ile razy powiedziałem, że coś jest mega straszne, ale sami widzicie, jak te postacie wyglądają, one są po prostu straszne. No tak jak na przykład to, wy to w ogóle widzicie, co to jest? Co to jest? Co to ma na oku? Czemu to, czy to jest ketchup? Ketchup? Wiecie, o co chodzi? Okej, dobrze, zostawmy to sobie. Czemu się ręka wygina jakoś mega dziwnie? Dobrze, słuchajcie, ja już mam naprawdę dość tej gry. Chciałem się odmienić swoją postać, jak się odmienię, to wrócę na spawn. Ale w sumie może będzie tak lepiej, bo ja naprawdę już nie mogłem patrzeć na tamto coś, więc słuchajcie, zostawcie łapkę w górę z subskrybeczkiem i my widzimy się w następnych odcineczkach. Mam nadzieję, że z Backrooms Morphsów. Dobra, narka wszystkim.